Pamiętasz, jak kiedyś mówiłem, że nigdy nie boję się wychodzić na nocne spacery po mieście? Chyba wszystko się zmieniło w jednej chwili.
Co się stało? Brzmisz, jakbyś miał jakąś naprawdę dziwną historię.
To było w środę między pierwszą a drugą w nocy. Byłem w parku, który często patrolują policjanci, więc czułem się bezpiecznie. Było cicho, prawie nikogo na ulicach. Ciemno, ale bezpiecznie.
Zawsze mówiłeś, że to najlepszy czas na spacer.
Tak, ale tego dnia coś było inaczej. Zobaczyłem go na końcu jednej z uliczek. Był tam facet, który tańczył. Tylko to nie był zwykły taniec. Wyglądało to jak walc, ale kończył każdy krok dziwnym ruchem do przodu, jakby tańczył i chodził jednocześnie.
A co zrobiłeś?
Pomyślałem, że pewnie jest pijany, więc zrobiłem krok na bok, żeby go przepuścić. Ale im bliżej mnie był, tym bardziej wydawał się dziwny. Był bardzo wysoki, chudy, ubrany w stary garnitur. Jego oczy były szeroko otwarte, patrzył w niebo, a usta były szeroko uśmiechnięte, jakby w jakimś przerażającym, nienaturalnym uśmiechu.
Brzmi jak koszmar.
Chciałem przejść na drugą stronę ulicy, zanim podejdzie za blisko. Więc patrzyłem na niego przez chwilę, a potem przeszedłem przez jezdnię. Kiedy spojrzałem z powrotem, on stał na ulicy, patrzył w niebo, ale jego noga była ustawiona w moją stronę, jakby czekał.
To straszne. I co się stało potem?
Zaczynałem się czuć naprawdę dziwnie, więc odwróciłem wzrok na chwilę, patrząc na ulicę przed sobą, ale kiedy spojrzałem z powrotem, on zniknął. Chciałem odetchnąć z ulgą, ale wtedy go zobaczyłem. Po drugiej stronie ulicy, lekko przykucnięty, wpatrzony we mnie. Nie ruszył się z miejsca, ale ewidentnie patrzył.
To już jest niepokojące.
Stałem tam, patrząc na niego zupełnie sparaliżowany ze strachu, a potem on zaczął do mnie podchodzić, ale nie chodził normalnie. Biegał na palcach jak postać z kreskówki, robiąc wielkie, przesadzone kroki.
Chłopie, to już naprawdę przerażające.
Zamiast uciekać, ja po prostu stałem, patrząc, jak podchodzi. Zatrzymał się jakieś dwa metry ode mnie. Nadal ten sam uśmiech. Tylko patrzył w niebo. Myślałem, że zapytam go, czego chce, ale to, co wyszło z moich ust, brzmiało jak cichy jęk. Po prostu zabrzmiałem przerażająco, a on nic. Po prostu stał tam.
Ja bym chyba umarł ze strachu.
W końcu po wieczności odwrócił się bardzo powoli i zaczął tańczyć z powrotem. Normalnie, jakby nic się nie stało.
I nie uciekłeś wtedy?
Nie, starałem się nie patrzeć w jego stronę. A potem, kiedy już był wystarczająco daleko, pomyślałem, że zniknął. Kiedy spojrzałem znowu, on wracał. I to już nie był taniec, tylko biegł w moją stronę.
I co zrobiłeś wtedy?
Zacząłem biec. Uciekłem na główną ulicę, gdzie było więcej światła i ludzi. Spojrzałem za siebie, ale on zniknął i już nigdy nie wrócił. Mimo to przez resztę drogi do domu czułem, że patrzy na mnie.
Nigdy więcej nie wyszedłeś na nocny spacer, co? Brzmi jak coś, co zostaje w głowie na zawsze.
Wiesz, przez te wszystkie lata nigdy się nie bałem. A teraz ta twarz, ten uśmiech, to było coś całkowicie nieziemskiego.